Przed chwilą zerwał mi się filmik i troszeczkę y, się zagapiłam, no bo tutaj tak jakbym tu skończyła y, zaciągać to kółeczko. Tutaj robicie jeszcze cztery tą igłą, cztery węzełki, potem przekładacie tą igłą, robicie to kółeczko i tyle jest potrzebna ta igła. I kończymy, i kończymy ten tutaj to kółko. Czyli teraz będę robić sześć i cztery. sześć. Czyli tak, tu zawsze sobie lepiej, żeby to było bliziutko. jeden. Można sobie przytrzymać. dwa, cztery, pięć i sześć. To jest naprawdę duże kółko i tu jeszcze cztery po małym pikotku. dwa, trzy i cztery. I zobaczcie, jak to wygląda na igle. Tu już cośkolwiek można zobaczyć. Czasami to ciężko przechodzi, ale to tak ma przechodzić, bo to musi być dosyć ciasno. Wkładamy igłę, bo to jest kółko. I zawsze widzicie, jak ja tutaj trzymam, ta końcówka jest najważniejsza, żeby ją utrzymać. Najlepiej, jakbyśmy to trzymali całe w palcach, ale najważniejsze tutaj jest ta końcówka i potem tutaj już mamy to kółeczko z tymi małymi kółeczkami. I teraz robię już symetrycznie tą, y, to kółeczko. Oczywiście, jak to kółeczko zrobię, zrobiłam, to muszę go zamknąć. O. Trzymam jeszcze tak, tak jakbym go zaciskała i zamykam. O, tak go trzymałam. O, w ten sposób. I tutaj nie ma obracania robótki. Chciałam zobaczyć, co tam się dzieje w kamerce, dlatego przerwałam. I ciągniemy dalej. Teraz mam znowu cztery i łączenie, czyli przekładam do lewej ręki, biorę szydełko, łączę w ten sposób i następne jest szesnaście węzełków.
piętnaście i szesnaście. I przeciągamy. To jest kółeczko, więc mamy to zaciągnąć w kół. Aha. I w tej chwili, zobaczcie, zrobiłam błąd, bo jeszcze czterech, jeszcze potrzebuję, a nawet ośmiu yy, jest. O tego, e, tego nie zrobiłam. Ale popatrzcie, jak się zrobi taki błąd, czasami może dobrze, żeby Wam pokazać. Niby tu już zaciągnęłam, ale tu muszę wyciągnąć. Biorąc te dwie nitki, muszę tu sobie wyciągnąć dłuższą, dłuższy. Wychodzę z tego i teraz mogę tu spokojnie jeszcze dorobić sobie. Robię sobie ten pikotek malutki, bo on jest łączący i jeszcze robię te osiem węzełków. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I zobaczcie, tutaj ta pętelka musi zostać, żeby ona nam się nie wciągnęła. Tutaj sobie trzymam, tu mi się równa. I dopiero teraz wchodzę z powrotem w tą pętelkę i zaciągam to kółeczko. Nie jest to, nie był to błąd jakiś duży, no ale byłby to błąd, gdybyśmy to, gdybym tego nie skorygowała, bo to kółeczko byłoby już inne. No i dobrze, mamy już to kółeczko, tak jak zwykle. Zamykamy kółko, bo widzicie, rozchodzi się, a ono musi być ładnie ściągnięte tutaj, żeby nam się nie rozchodziło. O. I teraz robimy, układamy w ten sposób i robimy, wracamy tym, tak jakby takim tutaj, łapiąc tutaj Widzicie, jak to wygląda? Kładę tutaj i robię. Tu mam trzy i tu łączę z tym pikotkiem i robię sześć. sześć, łączę teraz z tym kółeczkiem. To wszystko na schemacie już widać. I łą-, i robię następne sześć. trzy, cztery, pięć i sześć. I to, widzicie, to jest ten łuczek po przeciwnej stronie. Tu już mi się nitka kończy, nie wiem, czy mi wystarczy. Czyli jak na początku tam nawlekałam, nie wiem, ile ja Wam tam powiedziałam, ale ile ja tam odmierzyłam, to na pierwszej części, to sobie dołóżcie jeszcze troszkę, żeby się było, żeby wygodniej się robiło i, i zrobić, żeby się dało zrobić całość. I oczywiście tu zamykamy już wtedy, kiedy wiemy, w którą stronę mamy robić. I teraz tak jakby to kółeczko robię, czyli osiem i osiem. osiem. Tutaj teraz muszę połączyć. Tutaj mam tego pikotka. I znowu osiem i osiem. To jest kółeczko, więc go zamykamy.
W kółeczko zamykamy, tak jakby mocowanie, zamykanie każdego elementu. I teraz jeszcze mamy to drugie kółeczko, czyli to kółeczko mamy osiem, osiem i tutaj pikotek i cztery. Ono jest delikatnie mniejsze. osiem, jeden pikotek i jeszcze cztery, trzy i cztery. Zamykamy i tutaj nie obracamy. Tak, tutaj nie obracamy i robimy siedem i trzy. Tak, taki łuczek, który się składa z siedmiu węzełków. trzy, cztery, siedem, mały pikotek i cztery, trzy. Tak, według wzorku jest trzy. Tutaj, żeby nam się tu nic nie splątało, bo to jak już jest większa robótka, to zawsze gdzieś tam się może zaczepić. To jest łuczek, więc ciągniemy to do końca. I znowu jest zamknięcie. I teraz patrzcie, tutaj nie robimy już kółeczek. Tu, tu wchodzimy, tu można zamknąć od razu. Tu wchodzimy, którąś tutaj nitkę bierzemy, tu sobie nitkę, wchodzimy tutaj w taką dziurkę, znajdujemy, zobaczcie, tu jest to połączenie i o, wchodzimy w to. I teraz, nie odwracając, robimy ten łuczek.
Tu mogę sobie też zawiązać na tym i wtedy jest stabilnie. I robimy, zaczynamy robić trzy, trzy. I tu jest łączenie. I potem mamy sześć. jeden, sześć. I to jest łuczek. Zamknięcie łuczka. I zobaczcie, jesteśmy w tym miejscu, czyli teraz będę robić to kółeczko, to kółeczko, potem to kółeczko, to i tutaj zakończymy. Zobaczcie, czyli to będę, zostało mi jeszcze ta, ten element i ten, żeby tu z tej strony zakończyć. Czyli teraz nie odwracając robię jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć węzełków. I tutaj, i tutaj mamy, czekajcie, bo tutaj jest, to jest ta, tak, bo tutaj ma być w ten sposób tu połączone. Tu było osiem, a tu cztery. Tak. I teraz tu w tym miejscu łączę z tym kółeczkiem i następne robię cztery i dwa. Jeden pikotek i dwa. I to jest kółeczko. Być może ja Wam tam powiedziałam rzeczywiście troszkę za mało tej nitki, ale wystarczy mi, z tym, że będzie się troszkę trudniej robić. O, zamykam, robię jeszcze jedno kółeczko z tego, z tej trójeczki. Dwa. Teraz tu łączę i robię osiem i dwa.
I jeszcze dwa. Tak. Zamykam to w kółeczko. Widzicie, jeszcze Wam pokażę, jak jest, już tak macie mało nitki, jak to sobie jeszcze też z tym radzić, żeby nie wysupływać, ale żeby to jakoś tam się... To włóżcie sobie tyłem. I wtedy trzymając tutaj, zobaczcie, bardziej kontrolujecie tą nitkę. O. I spokojnie tutaj macie ją. Zamykamy. I robimy ostatnie kółeczko już w tym projekcie. Jeden, dwa. Tutaj łączenie. Teraz mamy cztery. Cztery. I teraz patrzcie, bo tutaj jest właśnie ten, to muszę połączyć o tutaj z tym kółkiem. O tu z tym kółeczkiem muszę to połączyć. Tu biorę tak. Tu sobie, bo musicie to sobie zobaczyć, jak to ma wyglądać. O, jeżeli to połączycie tutaj, tak, żeby nam te grzbiety się, tak składacie, żeby te grzbiety się tutaj zeszły. I robię sześć jeszcze węzełków. Dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. I to jest to ostatnie kółeczko. Mm. I został nam tylko jeszcze o ten maleńki łuczek do zrobienia. Tutaj jeszcze nie zamknęłam, więc jeszcze zamknę. Zwyczajny węzełek. Jak widzicie, trochę Wam może to plączę, ale to normalny węzełek. Yy, zróbcie.
I teraz ułóżcie to sobie tak, jak się powinno, jak to powinno już wyglądać. I teraz patrzcie, to ma nam iść w tą stronę, nie? Więc czyli po prostu musimy to zrobić tak, żeby nam ta, ten łuczek poszedł w tą stronę, jak jeżeli będziemy robić to w tą stronę, to ten łuczek nam pójdzie w tą. Czyli musimy obrócić i zrobić łuczek tak, jak nam potrzeba. Obracamy, czyli sześć ten łuczek ma. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. I teraz z powrotem, patrzcie, to musi nam pójść tutaj, o tu, bo musimy go połączyć. O. Czyli znowu grzbiet do grzbietu, do tego kółeczka i jeszcze dwa. Jeden i dwa. I to jest ten nasz ostatni łuczek. To już jest łuczek. Zobaczcie, jak to wygląda. Tu już sobie go ściągnijmy tyle, ile trzeba. Oczywiście trzeba go zamocować, czyli po prostu zwyczajnie zawiązać, żeby się nie rozchodził. I teraz zostało nam o tutaj dołączyć. Ja to jeszcze dołączę igłą tą, ale można już wziąć. Tutaj zobaczcie, jest takie, taka dziureczka. Ja w nią wchodzę i zawiązuję tutaj zwykłym supełkiem. Tu już można odciąć tą nitkę też, która nam tam została, czyli tak dużo nie powinno być, no ale tak dużo nam, za wiele nam tej nitki nie zostało. Lepiej, żeby zostało więcej niż za mało. I w tym momencie zawiązuję to na supeł, biorę drugą igłę, czy tam jak chować, y, trzeba schować tą, y, te niteczki ostatnie. I zaraz Wam to pokażę efekt. Filmik pewnie Popatrzcie, jak to wygląda. Oczywiście należy troszkę przyprasować i tak to wygląda. I tu już Wam, ja już zrobiłam też ten wzorek również czółenkiem i pokażę Wam, jak wygląda, jaka jest różnica. Praktycznie wielkość, nawet jeżeli mm, mamy, jest troszeczkę różnica, ale bardzo niedużo. Szczególnie tutaj jest różnica, bo ja tu powyciągałam, ale to yy, spójrzcie, jak to, jaka jest różnica. Ale ten jest taki delikatniejszy i taki bardziej yy, twardy jakby w dotyku, jakby można było powiedzieć. No i cieńszy, chociaż to jest ta sama nitka. No to to jest, to na tyle byłoby, gdyby, jeśli chodzi o projekt sopelka. Dziękuję za uwagę.